Dzień dobry, tutaj Wojtek Włoch, pastor Kościoła Jezusa Chrystusa w Krakowie. Zapraszam na nasz podcast. Tutaj znajdziesz słowo, które ma moc do zmiany życia. Dobrego odbioru.
So before I begin, I just wanted to just take this time to thank Pastor Wojciech and your church.
Zanim zacznę, chciałbym podziękować pastorowi Wojtkowi i waszemu kościołowi.
It's such an honor to know Pastor Wojciech.
To jest wielki zaszczyt znać pastora Wojtka.
And you know, in our church, when we first heard from Pastor Gerhard that there was a bishop from Poland coming to Singapore, we were very shocked.
I w naszym kościele, kiedy usłyszeliśmy po raz pierwszy od pastora Gerharda, że biskup z Polski przyjeżdża, to byliśmy zaszokowani.
We've never had a bishop come to our church before.
Nigdy nie mieliśmy biskupa w naszym kościele wcześniej.
<laughs> Do I wear a suit and tie? Do I bow? Do I? <laughs>
Czy mam się ubrać w garnitur, czy mam się kłaniać?
But you know what? Pastor Wojciech is no ordinary bishop. Do you agree?
Ale pastor Wojtek nie jest zwyczajnym biskupem, zgodzicie się?
We realized we carried the same heart for generations, the same heart for youth revival.
Zdaliśmy sobie sprawę, że mamy tą samą wizję, to samo serce dla młodych i dla pokoleń.
And every time we have a Zoom call, every time we meet, it's so encouraging to hear what's happening in your church.
Za każdym razem, kiedy się spotykamy, kiedy mamy spotkanie na Zoom, jest dla nas niesamowicie zachęcającym słyszeć, co tutaj dzieje się, co Bóg tutaj robi.
You guys are proof that this works outside of Singapore. You guys are proof that this is timeless and there can be revival regardless of the culture or language.
Wy jesteście dowodem na to, że te zasady są ponadczasowe, ponad granicami krajów i że to działa bez względu na okoliczności, na miejsce i na czas.
So to introduce myself, my name is Blake and I'm from Singapore.
Aby przedstawić się, powiem, że na imię mam Blake i jestem z Singapuru.
And it may come to a shock to you, but I'm not Singaporean.
Może to się wam wydawać szokiem, ale nie jestem Singapurczykiem.
I'm originally from the United Kingdom.
Jestem oryginalnie z Wielkiej Brytanii.
So a little bit of a background about me. So I moved to Singapore with my wife and two children to be planted in Heart of God Church.
I ja przeprowadziłem się do Singapuru razem z moją żoną i dwójką dzieci po to, aby zakorzenić się w kościele Heart of God.
There I am part of what we call our global team, where I get to meet many amazing pastors like your pastors.
I tam jestem częścią zespołu, który nazywa się Global Team i tam naszym zadaniem jest spotykać się ze wspaniałymi osobami jak wasz pastor.
I'm also a Connect group leader for university students who are amazing.
Jestem także liderem grupy domowej dla studentów i to jest wspaniałe.
And my wife, she is part of the worship team, and she is also the key administrator for our pastors' conference we have every year.
Moja żona jest członkiem zespołu uwielbienia i także jest jednym z kluczowych organizatorów konferencji dla pastorów, którą mamy co roku.
But let me rewind because our story didn't start here.
Ale pozwólcie, że przewinę do tyłu, ponieważ nasza historia nie zaczęła się tutaj.
So for a long time, I have been trying to find my purpose in God.
Przez wiele lat starałem się znaleźć swoje powołanie w Bogu.
I knew it had involved two things: going overseas and young people.
Wiedziałem, że ono dotyczy dwóch rzeczy, aby pracować jako misjonarz w innym kraju i dotyczyło młodych ludzi.
You would have thought my first overseas trip would be somewhere in Europe.
Myślałem, że pierwszą moją podróżą poza granicę kraju to będzie gdzieś w Europie.
But for some strange reason, I decided to become a missionary in China.
Ale z jakichś dziwnych powodów zdecydowałem się zostać misjonarzem w Chinach.
And so I started a ministry there trying to reach out for the youth.
I rozpocząłem tam służbę, starając się dotrzeć do młodych ludzi.
Despite the language barrier and the cultural barrier,
Pomimo barier kulturowych i językowych,
we saw many, many fruits, but unfortunately, for many, many reasons, it didn't work out.
zobaczyliśmy wiele owoców, ale z powodu wielu różnych powodów to jakby nie mogło być kontynuowane.
There was cultural issues and also visa issues, finances. Think the doors were slowly closing.
Były problemy z wizą, problemy kulturowe, finansowe, więc powoli te drzwi się zamykały.
So I returned back to the UK very discouraged and still wondering, what is my purpose?
I wróciłem do Wielkiej Brytanii mocno zniechęcony i w dalszym ciągu zastanawiałem się, co jest moim powołaniem.
But thankfully, a friend of mine in China said, hey, there is a conference in Singapore, and they are having a youth revival. We should go see it.
I na szczęście mój przyjaciel z Chin poinformował mnie o tym, że w Singapurze jest konferencja i oni mają tam przebudzenie wśród młodzieży, powinienem tam pojechać.
So with Singapore being a less dramatic jump from China, I thought, let's give it a try.
I ponieważ Singapur wydawał się mniej dramatycznym przeskokiem z Chin, stwierdziłem, a czemu by nie spróbować.
But like your leaders who came to our conference, I had the same experience. I have never seen so many young people on fire for Jesus and loving the house.
I podobnie jak wasi liderzy, ja miałem podobne doświadczenie z przyjazdu tam. Nigdy wcześniej nie widziałem tak dużej ilości młodych ludzi pełnych ognia i w przebudzeniu dla Boga.
And it was during this conference I really felt God speak to me as clear as day. This is the burden that I want you to have. This is how I want you to build my church.
I bardzo wyraźnie tam usłyszałem i brzmi to dla mnie jasno aż do dzisiaj, że Bóg powiedział do mnie, to jest to brzemię, które chcę, abyś ty miał i żebyś w ten sposób budował Kościół.
So my fire came back, I was encouraged, and I flew back to England to tell my girlfriend, who is now my wife, by the way, I told her everything that I saw.
I pełen ognia i zachęty wróciłem do Wielkiej Brytanii i powiedziałem mojej dziewczynie, która teraz jest moją żoną, że to jest to, co będziemy robić.
And after sharing and praying, we both caught the same vision and the same heart.
I potem jak jeszcze modliliśmy się dłużej o to, to oboje poczuliśmy, że to jest ta wizja, którą Bóg ma dla nas.
So in our drastic measures, we decided to not just think about it. We said, right, we are going to go to Singapore and plant ourselves there.
Więc jakby starając się pójść za ciosem, stwierdziliśmy, że nie tylko będziemy o tym myśleć, ale spakujemy się i pojedziemy tam.
But we said, and very obviously, we said we want to get married first. We want to build a life and eventually prepare to go.
Ale stwierdziliśmy, że oczywiście najpierw musimy się pobrać i żeby pojechać tam razem i budować to wszystko wspólnie.
But 7 months after getting married, you may have not heard of this, but COVID happened.
Ale 7 miesięcy po tym, jak zawarliśmy związek małżeński, może nie słyszeliście, ale COVID nastąpił.
The world shut down, people couldn't travel, and the idea of going to Singapore seemed less and less of a possibility.
Więc wszystko się zamknęło, ludzie przestali podróżować i nasza możliwość pojechania do Singapuru stawała się coraz mniej realna.
4 years have passed since God put on our heart to go.
I już 4 lata minęły od momentu, kiedy Bóg położył to nam na sercu.
It almost felt like the dream would never happen.
I wydawało się, że ten sen nigdy, to marzenie nigdy się nie spełni.
But after COVID, we actually started to settle down. So we got married, we had a mortgage, we had kids.
I po tym, jak się pobraliśmy, nasze życie powoli zaczęło się stabilizować. Mieliśmy dom na kredyt, mieliśmy dzieci.
We had many reasons to just settle.
Mieliśmy wiele powodów, żeby po prostu osiąść w miejscu, gdzie byliśmy.
But we both knew that God put a burning vision in our heart to be part of Heart of God Church.
Ale oboje z żoną zdawaliśmy sobie sprawę, że Bóg położył w naszym sercu tą płonącą wizję, aby stać się częścią Kościoła Heart of God w Singapurze.
But in February 2022, my wife saw an Instagram post from Pastor Hal.
Ale w lutym 2022 moja żona zobaczyła post na Instagramie od pastora Hau.
We found out that he will be at a conference in Manchester in 2 weeks' time.
Zauważyliśmy, że on pojawi się na konferencji w Manchesterze za 2 tygodnie.
We knew we couldn't fly, but we can at least drive in the same country.
Nie mogliśmy do niego pojechać, ale przynajmniej mogliśmy polecieć, ale przynajmniej mogliśmy pojechać samochodem i spotkać się z nim tam.
So we said, let's do it.
Więc powiedzieliśmy, zróbmy to.
So for context, we live in the south of England, and driving up to Manchester was a very long drive.
Aby dać wam kontekst, my mieszkaliśmy na południu Wielkiej Brytanii i przejażdżka do Manchesteru to była długa dla nas podróż.
Then getting a hotel, paying for the conference, it was very tight. Again, we just had a child. It was very tight on our budget.
I opłacenie tego wszystkiego za konferencję, za hotel, za przejazd i mieliśmy właśnie małe dziecko, to było bardzo takie dla nas naciągające nasz budżet.
But how many of you know when God gives you a dream, logic can sometimes be thrown out the window?
Ale jak wielu z was wie, że kiedy Bóg daje wam wizję, to czasami można wyrzucić logikę przez okno.
So we sealed the deal and we commented on Pastor Howe's post saying, we'll see you there.
I więc stwierdziliśmy, że podejmujemy tą decyzję bez względu na wszystko i powiedzieliśmy pastorowi Howe do zobaczenia na miejscu.
So just to add a little bit of the dramas, it actually takes 4 hours to get to Manchester, but we had a 2-month-year-old baby.
I żeby jeszcze zdramatyzować bardziej tą całą sytuację, powiem wam, że 4 godziny zajmuje dojazd do Manchesteru, a my właśnie mieliśmy dwumiesięczne dziecko.
The 4 hours became 7 hours.
I te 4 godziny przerodziły się w 7 godzin.
How many parents can relate? <laughs> But you know what? It was worth it.
Ale wiecie co, warto było.
Hearing Pastor Howe preach, it felt like we were transported back in Singapore, surrounded by the youth revival that we were longing to be a part of.
I słuchanie, jak pastor Howe głosi, równało się z takim doświadczeniem bycia na miejscu w tym kościele i bycie otoczonym tymi ludźmi w przebudzeniu.
We felt God speak to us loud and clear, you must go to Singapore now.
I usłyszeliśmy Boga bardzo wyraźnie. Musicie pojechać do Singapuru teraz.
Our hearts were pounding, we were nervous, we could barely afford to go to Manchester, let alone move a family to Singapore.
Nasze serce biło mocno, a my ledwo byliśmy w stanie pojechać do Manchesteru, a co dopiero do Singapuru.
But right after one of the sessions, we immediately found Pastor Howe and we shared with him what was on our heart.
Ale zaraz po tej sesji udało nam się dostać do pastora Howe'a i powiedzieć mu o tym, co było w naszym sercu.
We said to him, whatever capacity, however long you will allow us to stay, we'll be honored to be a part of Heart of God Church and to learn from you guys.
I powiedzieliśmy mu, że no jak tylko to możliwe, jak długo to możliwe, będziemy zaszczyceni, jeśli będziemy mogli stać się częścią Kościoła Heart of God.
We knew it wouldn't be cheap, and we said to him, we're even willing to sell our house and just go sold out.
Wiedzieliśmy, że to nie będzie tanie i powiedzieliśmy mu nawet, że jesteśmy w stanie sprzedać wszystko i pojechać tam.
Without a moment's notice, Pastor Howe said, yes, come, but don't sell your house.
Pastor Hau powiedział, tak, zapraszamy was, przyjeżdżajcie, ale nie sprzedawajcie waszego domu.
And thankfully now our house is being rented out. That's the logic part coming back.
I teraz nasz dom jest wynajmowany, ale o tym jeszcze wspomnę.
So from there, our adventure of a lifetime began.
I nasza przygoda życia się rozpoczęła.
In 6 months, we started to prepare to move our family to Singapore.
W ciągu 6 miesięcy przygotowywaliśmy się do tego, aby przeprowadzić się do Singapuru.
It meant finding a tenant for our home,
I w końcu udało nam się znaleźć kogoś, kto będzie wynajmował nasz dom.
selling our car, finding accommodations, moving in with our in-laws temporarily.
Przeprowadziliśmy się do naszych teściów tymczasowo, sprzedaliśmy nasz samochód i tak dalej.
And I know this is being live streamed, so being at my in-laws was the best time I ever had.
Wiem, że to się nagrywa, więc chciałem powiedzieć, że mieszkanie z naszymi teściami to był najlepszy czas, jaki mieliśmy.
Anyway, <laughs> they're going to message me later. But
Myślę, że dostanę wiadomość później.
before you knew it, in October 2022, we were back in Singapore,
I zanim się mogliśmy zorientować, w październiku 2022 byliśmy w Singapurze.
worshipping God in the church that we dreamed to be a part of.
Oddając chwałę Bogu w kościele, o którym marzyliśmy, aby stać się jego częścią.
Even though we're in a foreign land, we couldn't brush off the feeling that we were home.
Nawet pomimo tego, że byliśmy w obcym kraju, nie mogliśmy się pozbyć wrażenia, że jesteśmy w domu.
And now, fast forward 3 years later,
I przechodząc 3 lata później,
we became full-time staff in the church,
staliśmy się pełnoetatowymi pracownikami w kościele.
living out our dreams, sharing the message of generations with pastors and leaders all over the world.
I żyjąc po prostu w środku naszych marzeń, dzieląc się tym przesłaniem o pokoleniach z pastorami na całym świecie.
We never knew we would be calling another country, another church home.
Nigdy nie wiedzieliśmy, nie zdawaliśmy sobie sprawy, że będziemy w stanie nazwać jakiś kościół w innym kraju naszym domem.
Not just for us, but for our kids. By the way, we had a second child in between all of this story.
Nie tylko dla nas, ale również dla naszych dzieci. Tak przy okazji mieliśmy drugie dziecko w międzyczasie.
So for me, it started with a dream that God put on my heart.
Więc dla mnie rozpoczęło się to od marzenia, które Bóg umieścił w moim sercu.
I trusted him and took a step.
Ja zaufałem mu i wykonałem krok naprzód.
The first step was from the south of England to Manchester.
Pierwszy krok to był z południa Wielkiej Brytanii do Manchesteru.
Then the next step was from the UK to Singapore.
Następnym krokiem był przejazd z Wielkiej Brytanii do Singapuru.
So what I want to say in my message is that all of us here, God has a purpose for our lives.
To, co chcę powiedzieć, to jest to, że Bóg ma cel dla każdego z nas.
Every season that you are in has a purpose.
Każdy sezon, okres, w którym się znajdujesz, ma pewien cel, przeznaczenie.
You being in this church has a purpose.
Ty, będąc w tym kościele, również masz swoje przeznaczenie.
And that what God wants to do in your lives can start today.
I to, co Bóg chce uczynić w twoim życiu, może rozpocząć się od dzisiaj.
I took a leap of faith and it brought me to my destiny.
Ja wykonałem krok wiary i to przeniosło mnie w środek mojego przeznaczenia.
My question to you is, now that you're hearing this, what was the dream that God spoke to you many years ago?
I teraz pytanie dla was, kiedy słuchacie tego. Jakie jest marzenie, które Bóg umieścił w twoim sercu być może dawno temu?
I want to encourage you to hold on to that dream,
Chciałbym zachęcić was, abyście trzymali się tego marzenia, ponieważ Bóg nie skończył.
because God is not finished. And for those of you who have not yet heard from God about your purpose,
A ci z was, którzy jeszcze nie odkryli swojego przeznaczenia w Bogu,
I want to encourage you that God wants to share with you his vision and his purpose for you today.
i chcę zachęcić was i powiedzieć, że Bóg chce i pragnie podzielić się swoim marzeniem i swoim przeznaczeniem dla ciebie dzisiaj.
Thank you.
Dziękuję.